Cześć dziewczyny! Dzisiaj zapraszam Was na wideo na temat golenia twarzy, ponieważ jakiś czas temu pokazywałam Wam w ulubieńcach, to chyba było w ulubieńcach lipca, że kupiłam sobie takie nożyki do golenia twarzy i testowałam je przez cały lipiec i potem na koniec w ulubieńcach stwierdziłam, że był to świetny pomysł, no ale oczywiście wiadomo, wiele z Was się pytało, jakie są tego skutki uboczne, jak to się sprawdza, czy to na pewno jest bezpieczne oraz czy mogę zrobić na ten temat wideo. Moja mama zawsze mówi, że jestem taką sroką. Jak coś tylko się błyszczy, to ja od razu tak, o, to ciekawe, to ciekawe. Jak ja widzę coś tego typu i nie za bardzo to rozumiem i tak nie wiem, o co chodzi, no to oczywiście, że to kupię. Dlatego to wideo jest bardziej dla ciekawskich albo dla dziewczyn, które mają naprawdę dużo tych włosków na twarzy i chcą się tego pozbyć. Z tego zabiegu wynikają dwie korzyści. Po pierwsze, pozbywacie się tych włosków, które Wam być może przeszkadzają. Po drugie, pozbywacie się tego starego naskórka. Dzięki temu, po tym jak już skończę golić twarz, to zawsze mam taką super mięciutką, delikatną skórę. Dlatego ten zabieg najlepiej wykonywać wieczorem, przed spaniem, kiedy Wasza skóra będzie miała te przynajmniej sześć, pięć, osiem godzin na regenerację. Nakładacie delikatny krem i wtedy to wszystko się świetnie sprawdza. Jeżeli macie skórę, która jest bardzo wrażliwa na wszelkie podrażnienia oraz na na przykład mechaniczne peelingi z takie, wiecie, z kawy albo z cukru, i jeżeli Wasza skóra nie lubi takich rzeczy, to nawet tego nie dotykajcie. Natomiast jeżeli macie taką normalną skórę, która dobrze sobie radzi z peelingami mechanicznymi, to też poradzi sobie dobrze z tym. Ponieważ na temat golenia włosów i odrastania włosów jest dużo różnej treści i w sumie nie do końca wiadomo, co myśleć, zapytałam się dziewczyny, którą znam i która po prostu zajmuje się zabiegami na twarz. Napisała coś takiego, że zapewniam Cię, że to, że włosy odrastają grubsze i mocniejsze po goleniu, to mit. Ciekawe, nie? Podczas dotykania wydają się grubsze, bo są ścięte na prosto, zamiast mieć taką zwężającą się końcówkę, jak mają włosy przed goleniem. Dlatego wydają nam się mocniejsze, podczas gdy tak naprawdę są bardziej szorstkie i kłujące, ale tylko w dotyku. Kobieta ma więcej włosów tylko wtedy, gdy jej hormony szaleją i na przykład zwiększa się poziom testosteronu, ale wtedy trzeba iść do lekarza i się tym zająć. Czyli z tego, co zrozumiałam, ups, rozładowuje mi się. Wasze włosy, ich grubość, ilość, to wszystko zależy od genetyki i od hormonów. Czyli jeżeli macie włochate geny, no to po prostu takie będziecie miały. Ale na przykład jeżeli macie jakieś problemy, wiecie, jakieś zaburzenia w gospodarce hormonalnej, to wtedy wasze włosy będą rosły grubsze, mocniejsze, ale wtedy trzeba iść do lekarza. I według tego, co ona mówiła, golenie twarzy, golenie nóg, rąk nie zwiększa grubości włosów, ani ich um, ilości, czy też koloru. Po tej rozmowie zrobiłam też mały research w internecie i rzeczywiście te wszystkie profesjonalne strony, które opisują takie, wiecie, kosmetologiczne sprawy, Pisały, że to jest mit. Ja osobiście tym opiniom ufam. Również powiem Wam, że moje dwumiesięczne doświadczenie z tym goleniem twarzy też sprawia, że jestem gotowa temu zaufać, ponieważ naprawdę nie widzę, żeby cokolwiek więcej się tutaj działo. Jeżeli chcecie golić twarz, to pamiętajcie, żeby golić twarz tuż po umyciu. Ja teraz przetrę sobie twarz takim mokrym ręcznikiem. <laughs> Ale mi się poczochlały brwi. Tutaj mam nożyk, który używałam już z pięć sześć razy, a tutaj mam nieużywany. Jak widzicie, one przychodzą z taką nakrętką. Ja osobiście zawsze przed użyciem, nawet jeżeli nie używałam wcześniej, lubię sobie zdezynfekować taki nożyk, dlatego biorę wodę utlenioną, wacik i po prostu to cudo przecieram. Każda ma na twarzy włosy w innym miejscu, dlatego też od razu ostrzegam, nie ma potrzeby golić całej twarzy, chyba że macie ten meszek bardzo mocny wszędzie, no to wtedy inaczej. U mnie meszek jest naprawdę widoczny, zwłaszcza tutaj i tutaj. Dlatego też te miejsca będę golić oraz ja używam tych nożyków też do tego, aby wyrównywać linię włosów tutaj. Zazwyczaj robię po prostu tak, że naciągam sobie tą skórę i wykonując takie małe ruchy, przesuwam to delikatnie po skórze. Słowo klucz to delikatnie. Cały myk polega na tym, że staramy się cały czas ups, golić te włosy w dół. Oczywiście tutaj przy uchu ciężko jest golić w dół, dlatego ja robię to tutaj przy uchu, robię w tę stronę. Ale tak, na całej reszcie twarzy po prostu delikatnie jadę w dół. Potem przechodzę tutaj. Jeżeli po drodze zadrapniecie sobie jakiegoś pryszcza, to pamiętajcie, żeby przetrzeć ten nożyk i go znowu zdezynfekować, bo nie chcecie sobie roznosić tych bakterii z pryszcza po całej twarzy, nie? Na czole mam dużo takich małych włosków, które nie chcą się zmienić w duże, dorosłe włosy, tylko po prostu rosną sobie tak zupełnie bez sensu. Wiecie, rosną mi dosłownie nawet tutaj i to tak brzydko wygląda. Na czole ograniczam się do tej linii przy włosach Lubię ogolić to miejsce przy brwiach, żeby pozbyć się tych wszystkich małych włosków nad brwiami. Musicie być uważne, bo kilka moich koleżanek skończyło z połową brwi. Czasami, kiedy nie chce mi się wyrywać brwi na środku, to tym nożykiem sobie wycinam te wszystkie włosy, które mnie wkurzają. Po tym wszystkim najlepiej nałożyć jakiś bardzo, bardzo delikatny krem albo żel. Ja na noc zawsze nakładam grubsze, bardziej odżywiające kremy i dzięki wykonywaniu tego zabiegu takie kremy mogą się jeszcze lepiej wchłonąć i rano macie dużo ładniejszą skórę. Tuż po ogoleniu twarzy lubię nakładać ten aloesowy żel, który kosztuje dosłownie dziesięć złotych. Na dole oczywiście macie do niego link. I wtedy na niego możecie nakładać wasz ulubiony nocny krem, czyli u mnie będzie to Cetaphil. Jeżeli chcecie się pozbyć meszku, albo chcecie sobie spróbować, albo macie trochę problem z pozbywaniem się naskórka, to to może być dla Was rozwiązanie. Ale pamiętajcie, że jest to taka trochę bardziej ciekawostka. Ja jako Agacia dziwaczka, ciekawska wszelkich nowości i wszelkich różnych pomysłów, po prostu tego spróbowałam, spodobało mi się. No i teraz chciałam Wam pokazać, jak to robię, ale jak zawsze decyzja należy do Was. A teraz dzięki Wam za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!